Witam Państwa serdecznie, Klaudia Zamkowska, firma Yara Poland. Znajdujemy się właśnie w Zagłębiu Kapusty, w Charsznicy. Jak Państwo dobrze wiecie, nasza firma od wielu lat bierze udział w Charsznickich Dniach Kapusty. Firma Yara Poland będzie obecna w tym roku na 4 poletkach, między innymi na poletku Bayer Seminis, na którym dzisiaj się znajdujemy. Mamy połowę maja, piątek 13. Sadzimy właśnie kapustę z rozsady. Wraz z sadzeniem, jak widzą Państwo, nasze niebieskie granulki YaraMilaComplex. Dlaczego? Bo jest niezastąpiony, bezchlorkowy. Formą fosforu jest forma polifosforanów, która szybko stymuluje rozwój korzenia. Długo dostępna dla roślin w niskich temperaturach. Dlatego taki nawóz tutaj wybraliśmy. W naszych ulotkach mają Państwo dostępne nawożenie warzyw polowych. Natomiast dawki, które tutaj zawarliśmy, są to dawki orientacyjne. O czym nie powinniśmy nigdy zapominać? O analizie gleby. Taką tutaj zrobiliśmy 2 miesiące temu, dzięki czemu mogliśmy precyzyjnie określić, ile kilogramów na hektar będziemy tutaj potrzebować nawozów. Tutaj dzisiaj na hektarze będzie wysiane 350 kg YaraMilaComplex. Co na tym zyskujemy? Mniej nawozu, więcej pieniędzy w Państwa kieszeni. Do Charsznickich Dni Kapusty zostało nam jeszcze parę miesięcy, natomiast my pracę zaczęliśmy już tak naprawdę 2 miesiące temu, w marcu, kiedy to pobieraliśmy analizy gleby. Nawożenie idzie pełną parą, zaczynamy od YaraMilaComplex, następnie będziemy mieli jeszcze 2 saletry wapniowe, a potem nawożenie dolistne. Za około 3 tygodnie, jeżeli oczywiście warunki pogodowe będą na to pozwalały, będzie dana UnikaCalcium. Jest to nasza saletra potasowo-wapniowa. Dajemy azot, potas i wapń. Druga dawka azotu po YaraMilaComplex. Dlaczego Unika? Jest to saletra wapniowa, która ma w swojej formie azot w formie saletrzanej. Wapń szybko dostępny dla rośliny oraz potas. Czego chcieć więcej?
Jak wiecie Państwo, kapusta ta będzie przeznaczona do przechowywania. Nie możemy zapomnieć o przenawożeniu azotem. Jest to bardzo istotny element w uprawie kapusty na kwaszenie, przechowywanie. Wiąże się to z tym, że przenawożona kapusta azotem będzie nam ciemniała. Jak sobie z tym poradzić? Dzielimy dawki azotu. Daliśmy już YaraMilaComplex, daliśmy UnikaCalcium. Po tym czasie, około 5-7 tydzień po posadzeniu, będziemy dawać YaraLivaNitrabor. Chyba dobrze Państwu znany, saletra wapniowa z borem. Dlaczego? Powtarzam, saletra wapniowa, forma saletrzana azotu plus bor. Tak bardzo potrzebny i kapuście, i naszym polskim glebom, ponieważ niestety nasze gleby są bardzo słabo zaopatrzone w ten składnik. Drodzy Państwo, nawożenie posypowe. 3 nawozy. YaraMilaComplex, już to mamy. Za 3 tygodnie UnikaCalcium, saletra potasowo-wapniowa. 5-7 tydzień dzielimy dawki nitraboru na 2. Pamiętajmy, azot dzielimy w kilku dawkach. Mamy bezpieczeństwo naszych pieniędzy. Czy to wymycie, dobre przyswojenie dla rośliny. O tym pamiętajmy. Natomiast na nawożeniu dolistnym skupimy się już w kolejnym odcinku, na co serdecznie Państwa zapraszam. Do usłyszenia.